Panowie, rozmawiałem z Anią.
Ania!
I Ania, jest prośba marketingowa, żeby zrobić kartkę świąteczną.
O.
Stary, nie mamy czasu na żadną kartkę.
No ja wiem, że jest ciężko, ale no wiecie jak to jest, klienci muszą coś dostać, zobaczyć, wiedzieć, że o nich myślimy.
A mnie może być opek z jakaś łączka, kwiatki na szybko. Kurde, nie ma czasu na to teraz.
Nie, nie, łączka kwiatki.
No, no, no.
To nie chodzi o to, że kartkę wiosenną na Dzień Wagarowicza, tylko <laughs> wiecie, święta, Wielkanoc, króliczek, zając.
Okej. Jajko.
No ale no, no dajmy na to, że jajko. I wiecie,
Dobra, co z tym jajkiem? Stoi jajko, leży, spada.
spada, to jest, to jest dobre.
Spada.
Leci, leci sobie w slow motion, obraca się, nie?
Jajko leci.
Pusta przestrzeń, w tle Andy, <laughs> Wielkanoc. No dobra, no to jakieś tło, tak, wiosenne, zielone.
Zielony, żółty.
No, pomarańcz.
Żółty. Dobra.
Niech będzie pomarańcz, no whatever. Ale jajko też jest, wchodzi w pomarańcz.
Prosta symulacja. To jest w ogóle pisanka, nie? No bo to święta.
Okej, no jasne.
No wiadomo, święto.
Ale jaka pisanka? Jakaś kolorowa?
No, może łowicka czy coś.
Niech będzie wydrapana taka, o.
Nie, to...
O, taka jak w cebuli moczona.
Dokładnie.
Albo jakieś geometryczne wzory, trzy D robimy, nie?
No, najprościej, tak.
Ale rzeczywiście może się stłukł, jak spada, bo to jest prosta symulacja.
No ale będziesz...
W środku jest... Nie, nie.
Fluidy.
Wybuch!
No, oczywiście.
Flary!
J J. Nie, nie, nie. No po prostu czysto, ładnie. Co jest w jajku? Żółtko? Nie, nie.
Kurczak.
To niespodzianka.
Kurczak będzie, no proste.
Kurczak. Kurczak. Kurczak stoi, kurczak, życzenia.
O, kurczak przechodzi przez życzenie.
Na życzenia nachodzi do przodu.
Mamy to.
Kurtyna.